I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and
Bardzo mi się podobało, mega pozytywna energia, dużo informacji, wyznaczanie celów, aktywność równa się sukces i cały czas do przodu.
Co mnie zaskoczyło przede wszystkim, grafik jest bardzo, bardzo napięty, jest intensywnie od godziny dziesiątej rano do godziny dwudziestej pierwszej, a mimo wszystko przez e, jakieś fajną tutaj organizację, fajną energię, ten poziom tej energii nie spada do końca, ludzie siedzą, dają siebie wszystko, angażują się.
Rewelacyjna energia, polecam osobom, które chcą zdobyć umiejętności liderskie. Czego się spodziewam? Z tego, że nabędę odpowiednie umiejętności, poznam wspaniałych ludzi i miło spędzę czas.
feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing, oh, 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 I'm standing up on top of the world tonight, and everything's working out just right. And while the world is spinning, it's a brand new beginning, and you're finally winning. Hey, so take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing, oh, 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 oh,
Tutaj naprawdę człowiek zdobywa też wiedzę. To nie jest tylko dawka mocnej motywacji, to jest też wiedza, którą można, pytanie, czy to zrobisz, ale można od razu przełożyć na praktykę.
Świetne szkolenie, świetni prowadzący, e, którzy byli bardzo dobrze przygotowani. Widać, że są liderami i naprawdę e, umieją prowadzić swoje zespoły i należy czerpać z nich doświadczenie.
Tryptyk lidera w pełnym wykonaniu. Udało nam się dobrać wszystkie dziewięć składników. Ugotowaliśmy prze-, z przepisu ugotowaliśmy prawdziwego lidera.
Następnym razem musisz tutaj być. Także dzięki, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Cześć.
Finally winning. Hey, so take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing, oh, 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 oh.